Siemaneczko, ja jestem Felmar, w dzisiejszym odcinku wam pokażę najlepsze dropy z openingów skrzynek Prisma. Zachęcam was, aby zostać na dłużej na moim kanale i dostawać powiadomienia o filmach, więc strzel suba z dzwonem, byczku, a jeżeli film ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę. A jeżeli was interesuje jeszcze inny content, to wpadajcie do moich kumpli na kanał, które będą podane w opisie. Zapraszam do oglądania.
Ja tak liczę, że 81 case'ów tak chociaż ze 3 kosy, żeby poleciały, nie? To byłoby zajebiście. Albo chociaż ten czerwony skin. Którykolwiek, bo oba czerwone skiny są O Jezus, już przeleciał. <gasps> Kurde, tak jest! Tak jest, player 2. Ej, jakość skina jest dobra, co? Jakość skina jest dobra, ale ładny jest ten. I love skins, ale ładny jest ten skin. Czy to jest Factory New? Po testach bojowych? Przecież tutaj żadnego zadrapania nawet nie widzę, ty, co jest?
The worst of them all. Oh, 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 oh my god! Oh my god! Oh my god! What? I wasn't even... <gasps> No way! No way! Oh my god. I'm speechless. Bro, what the fuck? That's my first knife I've had. That's... Bro, I can't even speak. That was literally my...
<gasps> I got one! I fucking got one!
No way.
Oh shit!
No way.
Oh shit!
Oh my god.
Get fucked, dude! Should I open it?
Yeah, wait, share screen.
I almost got a blue too.
Yeah, fuck it.
I got a blue.
No.
30 seconds. Leafy's here.
Come on, come on, come on, come on, come on.
<gasps> What the fuck, dude? What the fuck? What the fuck?
What? No, you gotta be kidding me.
What the fuck, dude?
What?
What the fuck?
Oh my god.
No.
You got what? Oh, dude,
What the fuck?
What the fuck?
what?
No.
Oh my god.
No fucking way, dude.
What? You just got the first knife out of the case.
Did I really?
Dude, I think that's like first in the world.
You probably got one of the first knives out of the case.
Oh my fucking god, dude.
Dude, oh my god.
No to będę miał trochę jeszcze na koncie Steam w zapasie. Na kolejne openingi, ale nie, ta skrzynka naprawdę jest ładna. Naprawdę mi się podobają skiny w tej skrzynce. O! Akacz, proszę bardzo. Kurde, on też jest taki zajebisty, ten Akacz.
Dobra, także to byłoby na tyle w tym materiale. Następny odcinek już jutro. Przypominam wam również o moim serwerze Discord, na który możecie wbijać i sobie tam na luzie sobie pogadamy, nie? Wiecie, o co chodzi. Także byczku, strzel suba, lajka, dzwona, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Do następnego, cześć.